Cześć, witam Was. Polski Sax z tej strony. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, jak zagrać utwór A Thousand Years Christiny Perri. I na początek zaczniemy sobie od gamy. To jest gama a-mol. Więc tak, zrobię trochę zbliżenie na palce. Pierwszy dźwięk to jest A. Dwoma palcami. Potem jest H. Potem jest C2. I potem już trzeba grać w drugiej oktawie. D2. Tutaj trzy palce i trzy palce plus klapa oktawowa. Później jest E2, F2, G2. I teraz pomału. Pierwsze trzy dźwięki są bez klapy oktawowej. A potem już od D2 wszystkie są z klapą oktawową. Następnie trzeba zagrać trójdźwięk. Trójdźwięk to jest w tym przypadku A, C, E. A, C, E. Jak już opanujecie gamę, to polecam zagrać tercję do tej gamy, czyli to jest co drugi dźwięk. Czyli tak, A, C, H, D, C, E, D, F, E, G, F, A.
No i później można szybciej to zrobić. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest nauczenie się grania długich dźwięków z oddzielaniem języka, ale tak, żeby nie było dziury pomiędzy dźwiękami. Czyli tak, bierzemy sobie C2, no i dmuchamy długi dźwięk. Sobie myślicie, że a po co te długie dźwięki i tak dalej. No a tak naprawdę, no to ten utwór no to się składa głównie <laughs> z długich dźwięków. Jeżeli nie wyrobicie sobie długich dźwięków na stabilnym poziomie i nie nauczycie się oddzielać, tak żeby nie było dziur pomiędzy dźwiękami, no to nie zagracie, no bo no patrzcie, na początku się zaczyna długimi dźwiękami oddzielanymi od siebie ten utwór. Zaczyna się od C. I to są wszystko tak naprawdę długie dźwięki, że trzeba cały czas dmuchać, delikatnie oddzielać językiem. No jak się tego nauczycie, no to to zagracie, a jak sobie olejecie długie dźwięki, no to niestety będzie to bardzo kiepsko brzmiało, więc polecam długie dźwięki do tego poćwiczyć. Oczywiście też w drugiej oktawie też trzeba grać te długie dźwięki, czyli na dźwięku na przykład D2 sobie ćwiczycie, na E2, no i tak dalej. Na każdym dźwięku po prostu musicie się nauczyć to grać. Kolejna rzecz, którą trzeba ogarnąć, no to jest odpowiednia artykulacja. To właśnie się łączy z długimi dźwiękami. Bo jak będziecie grać oddzielnie to wszystko, tak że będą dziury pomiędzy dźwiękami, no to to będzie tak brzmiało. No a to właśnie nie o to chodzi. To ma być tak, że wyobrażacie sobie, że to jest jeden długi dźwięk, non-stop dmuchacie, język tylko delikatnie oddziela i tutaj buzia jest nieruchoma. A to też możecie sobie poćwiczyć staccato na C, powiedzmy. Bo się zaczyna utwór od C, no to weźmy sobie C2.
No i tak w kółko sobie gracie, aż wyjdzie. I potem na innym dźwięku, na H na przykład. No i na każdym dźwięku, żeby to właśnie wam wychodziło. Więc odpowiednia artykulacja. Długie dźwięki, delikatnie język, bardzo melodyjnie i śpiewnie. Do tego jeszcze wam mogę zdradzić pewną tajemnicę, że jeżeli będziecie mieć słabą formę i mówię tutaj o mięśniach na buzi, no to niestety będzie to brzmiało tak. Więc będzie się dźwięk trząsł, dlatego trzeba długo ćwiczyć długie dźwięki, aż się wzmocni. Tutaj aparat. Ważne jest też to, że jak będziecie grać na lekkim stroiku, no to to będzie gorzej brzmiało. Ja gram tutaj na 3,5 stroiku i na odchyleniu 7 z gwiazdką. Stroik jest leżere 3,5. Odchylenie 7 z gwiazdką, ustnik. No to jest dosyć twardy, to jest dosyć twardy stroik. Długo musiałem ćwiczyć długie dźwięki, żeby ogarnąć na nim, ale później dzięki niemu jest brzmienie super. Więc jest bardzo mocne brzmienie. Dzięki temu, że jest właśnie twardy stroik. No i teraz sobie przejdziemy już do dźwięków właściwych. Jakie dźwięki trzeba zagrać. Więc no najpierw trzeba się tych dźwięków nauczyć. Najlepiej na pamięć. No a później jak się już nauczysz tych dźwięków, no to trzeba pracować nad tamtymi wcześniejszymi sposobami, o których wspominałem. No i na sposobie właśnie wykonania tego utworu, w jaki sposób to zagrasz, bo to jest najważniejsze, bo nie o to chodzi, żeby tylko dźwięki odegrać, ale żeby też zagrać to w odpowiedni sposób. Też trzeba posłuchać, jak inni saksofoniści grają. Na YouTubie jest bardzo dużo różnych wersji, można posłuchać, zainspirować się, można też zrobić czyjąś transkrypcję, spisać ze słuchu. No i wtedy no na pewno będziesz lepiej grał, tak? Jak będziesz robił transkrypcję, także to jest też klucz do sukcesu właśnie, polecam. No dobra, no to zaczynamy. Ja sobie teraz stanę, nie będzie widać mojej twarzy. Świat się od tego nie zawali, więc teraz będzie widać moje palce i saksofon. Więc tak, zaczynamy od C2.
Więc tak. Weź sobie teraz kartkę i długopis i pisz po kolei te wszystkie dźwięki, które będę dyktował. Bo nie będzie tego materiału nigdzie rozpisanego, więc no jak sobie zapiszesz, no to będziesz miał. Od C2 się wszystko zaczyna. Czyli tak. C, C, C. 3 razy C2. I później jest tak. E, D, E2, D2, C2, C2. Czyli jeszcze raz od początku. To jest pierwsza melodyjka. Teraz bierzesz sobie oddech i zaczynasz od G2, czyli trzy palce i klapa. I po kolei teraz. G, F, jeszcze raz. G2, F2, E2, A1. To jest już druga fraza. Trzecia jest bardzo podobna. I tak samo się zaczyna. G2, F2, E2, D2, E2, H1, C, A. Dalej, kolejna fraza. A, H, C2, D2, C2, H. I to jest zwrotka. Teraz zagram refren. Zaczyna się od dźwięku E2. Na początku jest w drugiej oktawie. E2, G2, E2. I to trzeba powtórzyć dwa razy. Później A2, czyli tak. A2, G2, D2, C2 i później to samo co na początku, tylko jeszcze z przednutką C2.
Czyli C2, E2, G2, E2. Znowu E2, G2, E2, A2, G2, D2, C2. C2, D2, F2, E2, C2, A2. Kolejna fraza. Czyli tak, C2, D2, dwa razy C2, D2, C2, D2, F2, E2, D2, E. Jeszcze raz C2, D2, C2, D2, F2, E2, D2, E2, C2. Dzięki bardzo za oglądanie mojego odcinka. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Jak coś, daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał. Jeśli chcesz się nauczyć grać na saksofonie, to zapraszam do mnie na lekcje zdalne, też prowadzę na WhatsAppie, albo najlepiej na stacjonarne w Warszawie. Także najlepiej jest na żywo się spotkać. Jeśli nie chcesz lekcji, no to trudno, no to <laughs> też będę dalej żyć. No to chociaż udostępnij ten kanał, daj suba, wyślij go jakiemuś koledze, który po prostu chce się nauczyć grać. Jakbyś tam potrzebował jakiegoś saksofonisty na jakąś imprezę, jakieś wesele, Andrzejki, Sylwestra, mam wolnego, więc chętnie też zagram na imprezie. Także zapraszam do kontaktu, mam nadzieję, że wiedza Ci się przydała. Jeszcze raz, daj łapkę w górę, subskrybuj, udostępnij. Niech ktoś inny sobie z tej wiedzy skorzysta. Na razie, cześć.